Tato? No? Po co mnie tu zabrałeś? Jak to po co, synek? Jesteśmy w lesie na spacerze. Przyszliśmy tu pooddychać świeżym powietrzem, odpocząć, zbliżyć się do natury. Tato? Co? Nudzi mi się. Jak ci się nudzi? No nudzi. Ale synek, nie może ci się nudzić na spacerze. Przecież delektujemy się naturą, powietrzem, przestrzenią, zielenią. Ale mi się nudzi. A przestań zawracać mi dupę i delektuj się chwilą. Ale ja nie chciałem iść na ten spacer, tylko ty mnie na siłę wyciągnąłeś. Bo siedzisz cały dzień przy konsoli i chciałem, żebyś trochę odpoczął i zażył powietrza. Ale mi się nudzi ci się, tak, wiem, słyszałem. To ma ci się przestać nudzić i masz się delektować chwilą i czasem spędzonym z twoim ojcem. Tato? Nie, nie wrócimy już do domu. Będziesz tu chodził i cieszył się spacerem, a jak nie, to dostaniesz szlaban, gówniaku. Zobacz, twoja siostra jakoś się nie nudzi. Nie ma mnie, nie przeszkadzać. Bo ona wzięła telefon ze sobą i gada ze znajomymi. Bo twoja siostra jest starsza i ma prawo już mieć swój własny telefon. A kiedy ja będę miał? A po co ci? Żeby oglądać głupoty w internetach? No żeby też móc rozmawiać ze znajomymi. Przecież ty nie masz żadnych znajomych. Tato. A żartuję, synek. No to kiedy? Wszyscy moi koledzy już mają telefony. Tak, i siedzą tylko i ogłupiają swoje mózgi idiotyzmami z YouTube'a, czy co wy tam oglądacie. Ja widziałem tych twoich koleżków w szkole. Już z twarzy widać, że zidiociali. Chociaż w sumie ty nie lepszy. Tato. O, żartuję, synek. Muszę ci trochę podokuczać, skoro jesteśmy na tak wybornym i radosnym spacerze po lesie. A, aż mi się udzieliła ta miła atmosfera. Tato, zamknij się, synek, i nie psuj miłej atmosfery. Jesień się zbliża pomału. Ostatki ciepłych dni, a ty dupę zawracasz. Sił do ciebie nie mam. Ja nie wiem. Non stop ci coś nie pasuje. A to, że nie na spacer, a to, że uczyć się musisz, a to buty cisną, a to czapka wygląda pedalsko. Ludzie! Ja w twoim wieku nie miałem tak dobrze. Musieliśmy nosić to, co było. Jak matka z lumpeksu coś przyniosła, to było święto. Nie było, że nie pasuje kolorem. Się nosiło i koniec. Teraz to wy wszystko macie. My musieliśmy czekać cały tydzień, żeby głowę umyć. A i nikt nie chorował. Ludzie jacyś odporniejsi byli.
A teraz wietrzyk zawieje pod szyjkę i już chrychlacie. I leki trzeba non stop kupować. dwieście trzysta złotych. A skąd ja na to pieniądze mam brać? Jak ja byłem chory, to mnie matka czosnkiem faszerowała, ubierała czapkę i kazała zapierdzielać do szkoły. A teraz do szkoły nie, bo inne dzieci pozaraża. To pozaraża, kurde. Odporności byście może trochę załapali. Narzekacie tylko i narzekacie. Ja w życiu na nic nie narzekałem, nigdy. Tylko jak ty się urodziłeś, to ciągle stękasz. Tato. Jezu, co ty ciągle stękasz? Gadasz i gadasz, i gadasz, i gadasz, i gadasz. W ogóle ci się gęba nie zamyka. Dałbyś trochę pospacerować i pocieszyć się ciszą lasu. Twoja siostra jakoś w ciszy potrafi spacerować. Ale tato, no co ty chcesz? A długo będziemy spacerować? A gdzie ci się spieszy? No bo umówiony jestem z kolegami. Gdzie ty jesteś umówiony? W ogóle z domu nie wychodzisz, a teraz się nagle umówiłeś? No bo będziemy się widzieć na serwerze, będziemy grali w Fortnite'a. Znowu te gry. Zobaczycie się w grze. Nie zobaczycie się, tylko usłyszycie. Z widzeniem to mało wspólnego ma. Siedzicie tylko na tym komputrze. Tylko te knefle wciskasz i już mnie głowa od tego dźwięku boli. Umówiliśmy się na piętnastą. No ale jest dopiero trzynasta. Ja tylko pytam, żeby wiedzieć, czy zdążę. Zdążysz, zdążysz. Jeszcze jest kupa czasu. A w co wy tam macie grać? W Fortnite'a. A co to jest Fortnite'a? To taka gra wieloosobowa z trybem Battle Royale, w której gracze zrzucani są na wyspę i walczą o to, kto przetrwa jako ostatni, eliminując przeciwników i jednocześnie budując strategiczne konstrukcje. Trzeba zbierać broń i materiały. Jaką broń? Oj, no zwykłą. To ty grasz w gry z jakąś bronią? Tato! Oj, synek! Chyba szykuje się kontrola rodzicielska na komputerze. Dziś mi wszystko pokażesz i ja ocenię, czy możesz w nią grać. Broń i konstrukcje. Hm. Za moich czasów graliśmy w platformówki, gdzie chodziło się pikselem i skakało przez inne piksele. A teraz jakieś battle royale z brońmi. Już ja ci to sprawdzę. Skończy się bezkarność w internetach. Później rośnie pokolenie małych troli, co nic nie potrafią, tylko dokuczają innych w internetach. Trochę mi zimno. O, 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 już się zaczyna. Zimno i zaraz znowu chrychlać będziesz. I znowu kolejny wydatek na leki będzie. Bo się ubrałeś, jakby lato było. Zapominasz, że to już jesień? Pewnie, że zapominasz, taki rozchłystany chodzisz. Czapka letnia zamiast coś cieplejszego na głowę ubrać. Ja mam kaszkiecik i przynajmniej mi ciepło przez czubek głowy nie ucieka. A u ciebie to wszystko. Pewnie już masz skarpetki mokre od chodzenia po tym mchu.
No trochę tak. No bo buty za lekkie ubierasz. Co ty, trampeczki na spacer do lasu? Kto to widział? Ale ja nie wiedziałem, gdzie mnie zabierasz, jak mnie zmusiłeś do tego spaceru. Zmusiłem. Weź ty, synek, takich bzdur nie opowiadaj. Pewnie, na ojca wszystko zwalić. Widać, jak matka cię wychowała. Rozpuszczony jesteś jak dziadowski bicz. Gdybym to ja cię wychowywał, to chodziłbyś jak w zegareczku. Ale tato, przecież jesteś w domu. Ale ja cię nie wychowuję. Ja pracuję na chleb, a matka się wami opiekuje. Taki był podział obowiązków. Co ty myślisz, że ja po pracy jeszcze mam czas na zabawę z wami? Że ja co, nie jestem zmęczony po robocie? Potwierdzam, tata się nigdy nami nie zajmował. No widzisz, siostra ci potwierdza. I wszyscy teraz wiemy, że to wina matki. Tato, matko droga, co znowu? A mogę o coś zapytać? No pytaj. A co to jest płyn do higieny intymnej? Płyn do higieny intymnej? A skąd ci się to wzięło? No przeczytałem na butelce, co stoi przy wannie. Młoda, wytłumaczysz bratu? Nie ma mnie. Normalne. Płyn do higieny intymnej. Synek, to taki płyn, którym możesz umyć intymne części swojego organizmu. To znaczy które? Intymne, no. Te schowane. Które? No schowane w gaciach, synek. Dupsko i ten z przodu. I siusiak. I siusiak. Ale ty, synek, to byś się tym płynem mógł cały umyć. Dlaczego? Bo ty, synek, pizda jesteś. Ale hamuwa. A ty tam nie podsłuchuj, tylko zajmij się swoją komórką. Gile mi zaczynają lecieć. Oj, dobra, mam już dosyć tego twojego zrzędzenia. Idziemy do domu. Super. Nareszcie. Tylko nie mówcie potem, że nie mam dla was czasu. Zajdziemy jeszcze tylko do sklepu po piwko i jakieś wafelki dla was, jak starczy pieniędzy.